Hello and welcome to Kabbalah Revealed.
Witam i zapraszam Państwa do Kabbalah Review.
I'm Tony Koznick.
Nazywam się Tony Kosmek.
I'm a student, one of the students of Rav Michael Laitman, who is the direct disciple of Rav Baruch Shalom Halevi Ashlag, who is the son and direct disciple of Rav Yehuda Ashlag, Baal HaSulam, better known as the Master of the Ladder, who was acknowledged as the preeminent Kabbalist of the 20th century.
Jestem jednym ze studentów Rawa Michaela Laitmana, który był bezpośrednim uczniem Rawa Baruch Shalom Halevi Ashlaga, który z kolei był bezpośrednim uczniem swojego ojca Rawa Jehudy Ashlaga, Baal HaSulama, znanego lepiej jako gospodarz drabiny, który uznany został za największego kabalistę XX wieku.
I give you those credentials because there is such a thing as a teaching lineage within Kabbalah, and what we are going to speak about is authentic Kabbalah.
Daję Wam te referencje, ponieważ w kabale istnieje coś takiego jak linia nauczania. A to, o czym będziemy mówić, to autentyczna kabała.
And we're going to give you a perspective, not of scholars, but of practitioners, people who are Kabbalists.
Zamierzamy przedstawić Wam punkt widzenia nie studentów, lecz ludzi praktykujących, którzy są kabalistami.
And in this series, you'll get not only an overview of authentic Kabbalah, but also the basic concepts, the ways of approaching this wisdom so that it can open because it is a way of study, a way of thinking, and a way of feeling very different from our normal sense of things.
W tej serii otrzymacie nie tylko ogólny zarys autentycznej kabały, lecz także objaśnienia podstawowych koncepcji, sposobów, w jaki należy podchodzić do tej mądrości tak, aby mogła się przed Wami otworzyć. Ponieważ jest to metoda badania, sposób myślenia, a także sposób odczuwania, który jest zupełnie inny od naszego normalnego sposobu pojmowania rzeczy i wymaga, jak każda inna umiejętność, opanowania podstaw.
And it requires, as any skill does, a mastery of the basics. And in our series of 20 or so lessons, we will cover all of the ones that are important for you to know.
W serii 15 wykładów omówimy wszystkie te zasadnicze elementy, które istotne jest, byście znali.
But let's start with an overview of Kabbalah, because there's a great deal of confusion about it.
Zacznijmy od ogólnego pojęcia kabały, ponieważ jest bardzo dużo zamieszania w tym temacie.
There's a lot of information about Kabbalah out there.
Można znaleźć bardzo wiele różnych informacji o kabale.
There are, I think, maybe 1,000 books a year are published on the subject.
Rocznie publikuje się, myślę, około 1000 książek na ten temat i prawie żadne z nich nie mają w ogóle nic do czynienia z kabałą.
And almost none of them have anything to do at all with Kabbalah. They're just some kind of mishmash of people's imaginations of what they think it could be, what it should be, their intuition, their imagination, and it's not their fault.
Jest to swego rodzaju miszmasz wyobraźni różnych ludzi o tym, czym kabała mogłaby być, czym powinna być, ich intuicji, fantazji i w zasadzie to nie jest ich wina.
There's a great longing to know what Kabbalah actually is, because there is a sensation that it's important, that it's powerful, and that it has a grasp of something that is hidden in this world.
Istnieje olbrzymie pragnienie poznania, czym kabała właściwie jest, ponieważ powszechne jest odczucie, że jest ona ważna, potężna i że posiada zrozumienie czegoś, co jest ukryte w tym świecie.
It's called a hidden science for three reasons.
Kabała nazywana jest ukrytą nauką z trzech powodów.
One, it has been purposely hidden by the practitioners of Kabbalah themselves, by the Kabbalists.
Pierwszy, była celowo ukrywana przez samych praktykujących, przez kabalistów.
Kabbalah started 4,000 years ago with Abraham, around the year 1947, 1948, before the Common Era.
Kabała zapoczątkowana została 4000 lat temu przez Abrahama, około roku 1947-48 przed naszą erą.
And for that period of time, 2,000 years until the beginning of the Common Era, the destruction of the Second Temple, it was not hidden.
Przez ten czas, 2000 lat, aż do początku naszej ery i zniszczenia drugiej świątyni, nie była ona ukrytą i była powszechnie nauczana.
It was widely taught. You know the stories of Abraham sitting in the door of his tent and welcoming travelers to come and he would show his hospitality.
Pewnie znana jest wam historia Abrahama, który siedząc przed wejściem do swojego namiotu, zapraszał podróżnych do wejścia do środka, by zaznali jego gościnności.
Well, what he was actually doing was he was feeding them and he was teaching them about the wisdom of Kabbalah.
Więc to, co robił właściwie, to częstował posiłkiem swoich gości i nauczał ich mądrości kabały.
And the type of souls that lived at that time in this world were a little bit more refined than the souls that live now, and they understood it more naturally.
Dusze żyjące na tym świecie w tamtych czasach były nieco bardziej oczyszczone niż te, które żyją obecnie. Dlatego pojmowały ją bardziej naturalnie.
But something occurred at the beginning of the Common Era, at the destruction of the temple, that made it impossible for people of that generation and for the 2,000 years that followed to really understand anything in Kabbalah.
Lecz na początku naszej ery, gdy zniszczona została świątynia, wydarzyło się coś, co uniemożliwiło ludziom tamtego pokolenia oraz pokoleniom żyjącym przez następne 2000 lat zrozumienie czegokolwiek w kabale.
That's the point at which religions appeared.
To moment, w którym pojawiła się religia, czas, w którym spekulacje o tym, jak działa ten świat, czym jest wszechświat, stwórca itd., wyrosły w wyobraźni ludzi, stosownie do pewnej szczególnej zasady, która wkroczyła na pierwszy plan wewnątrz istoty człowieka i jego rozwoju.
That's the point at which speculation about how this world works, what the universe is, what the creator is, and so on, grew up in the imaginations of people according to a particular principle that leapt to the forefront within the human being in their development. And this quality within people prevented them from understanding.
Ta właściwość wewnątrz ludzi powstrzymywała ich od zrozumienia, dlatego kabaliści ukryli kabałę.
And so the Kabbalists hid it.
I jeśli nie masz do czegoś dostępu, nadal masz książki.
So if you don't have access to something, you still have books. The problem is that it's also called a hidden wisdom because the books themselves are written in a very special language, unbeknownst to the people who are reading them.
Problem jednak w tym, że nauka ta nazywana jest ukrytą mądrością również dlatego, że książki same w sobie napisane są w bardzo wyjątkowym języku nieznanym ludziom, którzy je czytają.
All the books of Kabbalah are written in a language called language of branches, in which they use words from our world, objects, cup, book, table, family, travels, wars, all of these things that you see in the five books of Moses and all the other Kabbalistic books, but they're not speaking of anything in this world.
Wszystkie księgi kabały napisane są językiem nazywanym językiem gałęzi, w którym używane są słowa z naszego świata, obiekty, kubek, książka, stół, rodzina, podróże, wojny. Wszystkie te rzeczy, które znajdziecie w Pięcioksięgu Mojżesza i we wszystkich innych książkach kabalistycznych, nie mówią nic o tym świecie.
Not a single word of any Kabbalistic book is referring to anything in this world.
Ani jedno słowo, obojętnie jakiej książki kabalistycznej, nie odnosi się do tego świata.
It only refers to the forces above which create and sustain the things that appear in this World.
Odnoszą się one tylko i wyłącznie do sił wyższych, które tworzą i podtrzymują rzeczy, które ukazują się w tym świecie.
And so the Kabbalists used a special language that would indicate that what they were really speaking about.
Kabaliści użyli specjalnego języka, który mógł wskazać, o czym oni naprawdę mówili, i tylko uczeń, który osiągnął określoną mądrość, był w stanie rozumieć i słyszeć go w taki sposób.
And only a student who had attained a certain wisdom would be able to understand and hear it that way. Now, you have to understand that the world that we live in is not a world of causes.
Teraz musicie zrozumieć, że świat, w którym żyjemy, nie jest światem przyczyny, lecz jest światem skutków.
It's a world of outcomes.
Żadna z rzeczy, które robimy w tym świecie, nie ma jakiegokolwiek wpływu na wyższy świat, z którego pochodzi nasze źródło, w którym rzeczy, które widzimy w tym świecie, mają swoje korzenie.
There is nothing that we do in this world that has any effect whatsoever on the upper world where our source comes from, where the things that we see in this world take their roots. No physical action has any effect on it.
Żadne fizyczne działanie nie ma wpływu na tamten świat i dlatego też żadna z rzeczy, które robimy, żeby rozwiązać nasze problemy tutaj, w tym świecie, nie ma jakiegokolwiek wpływu na ich rezultat.
And that's why any of the things that we do in order to solve our problems here in this world have any effect whatsoever on their outcome. Only a connection to the roots, to the causal level of things, can have any effect whatsoever.
Tylko połączenie ze źródłem, z przyczynowym poziomem rzeczy, może mieć jakikolwiek wpływ i tym właśnie zajmuje się kabała.
And this is what Kabbalah deals with. Our reality as a whole
Cała nasza rzeczywistość
is structured in such a way that there is a world that exists above, so to speak, and a world that exists below.
zbudowana jest w ten sposób, że mamy świat, który istnieje, że tak powiem, wyżej oraz świat, który istnieje niżej.
And the language of branches points to what exists in the world below.
Język gałęzi wskazuje na to, co istnieje w świecie niższym.
It speaks about this object, let's say a family.
Mówi o tym przedmiocie, powiedzmy rodzina.
You read about it in the Torah.
Przeczytasz o niej w Torze.
And the Torah appears to be the story of the Jewish people.
Tora wydaje się być opowieścią o Żydach.
Well, a family will move to a location called a land.
Więc rodzina przeniesie się do miejsca zwanego ziemią. Lecz kabaliści wcale nie o tym mówią.
But the Kabbalists are not speaking about this at all. They're speaking about the abstract forces above that actually create these things and make them occur.
Mają oni na myśli abstrakcyjne siły wyższe, które w rzeczywistości tworzą te rzeczy i sprawiają, że dochodzą one do skutku.
And only a wise student can understand what's really going on here.
Tylko zorientowany student może pojąć, o co tu naprawdę chodzi.
This is the branch level,
To płaszczyzna gałęzi, a to płaszczyzna korzenia.
and this is the root level. So, unless a person learns how to read and understand the key to this language called language of branches, they will continue to see things as they exist in this world.
O ile dana osoba nie uczy się, jak czytać i rozumieć klucz do tego języka zwanego językiem gałęzi, będzie ona nadal widzieć rzeczy tak, jakby istniały w tym świecie.
So, as a result of those two aspects of hiddenness of Kabbalah,
W wyniku tych dwóch aspektów ukrycia kabały, a także z powodu braku połączenia z linią nauczania
and because of a lack of contact with the teaching lineage
oraz prawdziwą metodyką,
and the real methodology, people have still needed to know.
ludzie wciąż mieli potrzebę wiedzieć. Lecz zmuszeni byli marzyć, musieli tworzyć zmyślone rzeczy i musieli podążać zgodnie z tym, co mogli zrozumieć, pozbawieni prawidłowego nauczania i pozbawieni właściwych wewnętrznych właściwości, które umożliwiłyby im jej zrozumienie.
But they've had to fantasize, they've had to make concoctions of things, and they've gone according to what they could understand without correct teaching and without the proper inner properties that would allow them to understand it. And so a lot of myths have grown up. Now, we will deal with these in a little more detail when we talk about some of the other basic concepts of Kabbalah, but just a couple of the major ones are
Powstało wiele mitów i będziemy mieli z tym do czynienia w większych szczegółach, gdy rozmawiać będziemy o kilku innych podstawowych pojęciach kabały. Jednym z większych mitów jest to, że kabała jest żydowskim mistycyzmem.
that Kabbalah is Jewish mysticism.
Well, it is neither a religion nor is it mysticism.
Zdecydowanie nie jest ona ani religią, ani mistycyzmem.
Kabbalah predates religion.
Kabała poprzedza religię.
Religion is a phenomenon of disconnection from the upper force, of speculation and a misunderstanding of Kabbalah, even though it has a formal similarity with it, because the Kabbalists created halacha, they created the books that we study and consider to be holy books, and our traditions and so on come from them.
Religia jest zjawiskiem odłączenia od wyższej siły, spekulacją i niezrozumieniem kabały, pomimo że ma ona wyraźne podobieństwo z nią, ponieważ kabaliści stworzyli halacha. Stworzyli oni książki, które studiujemy i które uznawane są za święte księgi. Nasze tradycje i tak dalej wywodzą się z nich, lecz ich zamysł, ich znaczenie, po co w ogóle zostały napisane i to, o czym mówią,
But the purpose, the meaning of them, what the books are actually written for and what they speak about, we are not very well in touch with these things.
nie za bardzo mamy pojęcie o tych sprawach.
So the relationship with Judaism is like Kabbalah and amnesia.
Związek kabały z judaizmem to jak kabała i amnezja.
Now, as far as mysticism goes, Kabbalah is a science.
Tak dalece jak sięga mistycyzm, kabała jest nauką, nie jest mistycyzmem.
It is not a mysticism. It's a way of making a direct connection with things that seem to us magical and unfathomable only because we, in our current state of awareness, don't understand how they work.
Jest drogą do ustanowienia bezpośredniego połączenia z rzeczami, które wydają nam się magicznymi i niezbadanymi, tylko dlatego, że w naszym obecnym stanie świadomości nie rozumiemy, jak one działają.
And it's the same as if you brought a lighter to some tribe that lived on a desert island that had never seen any technology at all.
To tak samo jakbyś wziął zapalniczkę i pokazał ją jakiemuś plemieniu, które żyłoby na bezludnej wyspie i które nigdy nie miało w ogóle do czynienia z jakąkolwiek technologią.
You would be the god of fire, some mystical creature that can produce fire out of your hand.
Byłbyś bogiem ognia, jakąś mistyczną istotą, która potrafi wytwarzać ogień z własnej dłoni.
I mean, it's simply a matter of what is hidden and what is revealed.
Jest to po prostu kwestia tego, co jest ukryte, a co objawione.
That
Kolejnym mitem jest to, że kabała jest magią.
it's magic. Well, magic implies the using of hidden upper forces in order to manipulate people to get what you want and to cause certain outcomes for your benefit or against other people and so on.
Cóż, magia zakłada wykorzystanie ukrytych wyższych sił, żeby manipulować człowiekiem, aby osiągnąć to, co się chce i spowodować pewne rezultaty dla własnej korzyści lub przeciwko innym ludziom itd.
But it's impossible to make any contact with the upper forces at all unless a person changes their moral inner nature.
Lecz w ogóle niemożliwe jest uzyskanie jakiegokolwiek kontaktu z wyższymi siłami, chyba że dana osoba zmieni swoje wrodzone wewnętrzne poczucie moralności.
The attainment within Kabbalah is a matter of inner transformation, and it is impossible to be in contact with the forces without that.
Powodzenie w kabale jest kwestią wewnętrznej przemiany i niemożliwe jest osiągnięcie kontaktu z siłami bez tego.
So this has nothing to do with anything except somebody's vivid imagination.
Nie ma to nic wspólnego z niczym poza czyjąś wybujałą wyobraźnią. Kolejna sprawa, że tylko nieliczni mogą studiować kabałę i istnieją pewne ograniczenia co do tego.
That only a few people are allowed to study Kabbalah, and there are conditions. The conditions are you have to be Jewish.
Jednym z warunków jest to, że musisz być Żydem.
This is not so, because the Kabbalists all along taught people who were not Jewish by birth.
Jest to nieprawdą, ponieważ kabaliści od zawsze nauczali ludzi, którzy nie byli Żydami z urodzenia.
Some of the greatest Kabbalists, in fact, were
Niektórzy znani kabaliści w rzeczywistości nie byli Żydami, lecz ludźmi innych narodowości, tak jak Anhalos, Rabbi Akiva i jeszcze wielu innych.
Gentiles, people of other nations. Onkelos, Rabbi Akiva. The list goes on, and all Kabbalists took students who were worthy students, but not based on some kind of physical attribute, but on an inner attribute that is called Yichud or Yehud.
Wszyscy kabaliści przyjmowali takich uczniów, którzy byli tego warci i kabaliści wybierając nie opierali się na różnego rodzaju fizycznych cechach, tylko na wewnętrznej właściwości, która nazywana jest Jehud, co wyjaśnimy sobie później.
And we'll explain that later.
Innym domniemanym warunkiem jest to, że musisz opanować początkową mądrość, Gmarach, Miszna i tym podobne, zanim możesz zacząć studiować kabałę.
That you have to have you have to have mastered preliminary wisdom, Gemara, Mishnah, and so on before you can study Kabbalah well.
Więc jeśli nie znasz Tory czy Gmarach, to nie pojmiesz także kabały.
If you don't understand what's written in Torah or Gemara, then You're not going to understand Kabbalah either. So it's not that you need these preliminary wisdoms, it's that if you cannot find spirituality in these preliminary wisdoms, you must move to books that talk directly about spirituality in a way that they can't be mistaken for things of this world, like the language in which the Torah is written, or the language of stories, Agada, and so on.
Więc wcale nie musisz znać tych wstępnych elementów, ponieważ jest tak, że jeśli nie możesz odnaleźć duchowości w tych początkowych elementach, powinieneś przejść do książek, które opowiadają bezpośrednio o duchowym w sposób taki, że nie można ich omyłkowo odnieść do rzeczy tego świata, tak jak w przypadku języka gałęzi, w którym została napisana Tora, albo języka przypowieści Hagadah itd. I kolejny mit, amulety i ochrona, a także wykorzystywanie literowych i liczbowych zabiegów, żeby kreować różne rzeczy i chronić ludzi od zła.
And amulets and protection and the use of number and letter manipulations in order to create stuff and to protect people from evil. Well, this is the complete and total opposite of what Kabbalah deals with.
A więc to wszystko jest całkowitym zaprzeczeniem tego, czym zajmuje się kabała.
In fact, it's completely forbidden.
W zasadzie jest to całkowicie zabronione.
It's considered idolatry that one should use the upper forces for some selfish personal reason here.
To, że człowiek powinien wykorzystywać siły wyższe z różnego rodzaju samolubnych i osobistych przyczyn, nazywa się tutaj bałwochwalstwem, służeniem bożkom.
And besides that, there is nothing to be protected from.
Tak poza tym, to nie ma nic, przed czym trzeba się chronić.
So holy water, amulets, red strings, and so on are psychological things, and they have absolutely nothing to do with Kabbalah.
Tak więc święta woda, amulety, czerwone nitki i tego typu rzeczy są wpływem psychologicznym i nie mają nic wspólnego z kabałą.
And finally, there's the mixture of Kabbalah with Eastern religions, where since we didn't know anything, we made an association with Buddhism or with aspects of Hinduism that deal openly with spirituality, and that's only because spirituality from the books of the Kabbalists were not open.
W końcu istnieje także mieszanka kabały z religiami wschodu. Ponieważ nie wiedzieliśmy nic na jej temat, stworzyliśmy połączenie z buddyzmem czy aspektami hinduizmu, które rozprawiały otwarcie o duchowości, a to tylko dlatego, że duchowość z ksiąg kabalistów nie była udostępniona.
However, that's changed.
Jednakże to się zmieniło.
As of 1995, all books of the Kabbalah were open.
Od 1995 roku wszystkie księgi kabały zostały udostępnione.
The only requirement for Kabbalah to be accepted as a student and to feel safe and comfortable in looking at Kabbalah and seeking the thing that you need, the only requirement for becoming a student of Kabbalah is that you have a need for it.
Jedynym wymogiem, by studiować kabałę i zostać przyjętym do grona studentów jest to, że powinieneś czuć się bezpiecznie i komfortowo wgłębiając się w kabałę i powinieneś poszukiwać tego, czego potrzebujesz. Jedynym warunkiem jest to, żebyś odczuwał potrzebę studiować kabałę.
That your answers as to why things happen and what's the meaning of your life and your role in it.
I jeśli nosisz w sobie pytanie o to, czemu jest tak, jak jest oraz o sens swojego życia i o swoją rolę w tym życiu, i na te pytania nigdzie indziej nie potrafisz znaleźć odpowiedzi, to to właśnie jest spełnieniem tego warunku.
If these things cannot be answered anywhere else, that's the requirement.
I wszyscy wielcy kabaliści o tym powiedzieli.
And all the great Kabbalists have said so.
Ari powiedział, że od jego pokolenia jedynym warunkiem jest pragnienie.
From the time of the Ari on, he said the only requirement was this desire.
Rav Kook, który sam był wielkim kabalistą, a nawet najważniejszy rabi Jerozolimy, gdy został zapytany o to, kto może studiować kabałę, odpowiedział każdy, tak więc nie ma takiego ograniczenia.
Rav Kook, who was himself a great Kabbalist, and even the chief rabbi of Jerusalem, when he was asked who could study Kabbalah, he said everyone. So it's not so.
I na sam koniec moje ulubione, to, że jeśli studiujesz kabałę, to zwariujesz.
Finally, my favorite is that if you study Kabbalah, you'll go mad. It's my favorite because it's like everything else, it's just the way that things appear.
To moje ulubione, ponieważ tak jak wszystko inne, to tylko sposób, w jaki rzeczy się ukazują.
The kinds of inner changes that a person goes through as a result of attainment in Kabbalah, of the understanding and connection with reality, the pleasure that they get, the source of the pleasure that they get is very different from a normal way of thinking.
Są pewne wewnętrzne zmiany, przez które człowiek przechodzi w wyniku osiągnięć w kabale, w wyniku zrozumienia i połączenia z rzeczywistością. Przyjemność, jaką otrzymuje, źródło tej przyjemności jest całkiem odmienne od zwyczajnego sposobu myślenia. Jest przeciwne, ponieważ jest to rodzaj myśli, która istnieje w duchowym świecie.
It's opposite because it is the kind of thought that exists in the spiritual world. So to somebody who has an opposite goal from spirituality, a person may appear insane.
Dlatego dla kogoś, kto ma cel sprzeczny z duchowością, taki człowiek może wydawać się szalony, lecz nie naprawdę.
But not really. So the third reason that the Kabbalah is called the hidden science is because it deals with what is hidden from our five senses.
Trzeci powód, dla którego kabała nazywana jest ukrytą mądrością, bierze się z tego, że kabała ma do czynienia z tym, co ukryte jest przed naszymi pięcioma zmysłami.
It answers a question that can't be answered any other way.
Odpowiada ona na pytania, na które nie da się odpowiedzieć w inny sposób.
It answers basically,
Zasadniczo odpowiada na pytanie, jaki jest sens mojego życia.
what is the meaning of life?
Jest to głębokie i poważne pytanie,
And this is a deep and a severe question, because for a person who has this question, cannot find the answer in what their traditions tell them, in what their science tells them, in what art and literature tells them, in what psychology tells them.
ponieważ człowiek, który nosi w sobie te pytanie i nie może znaleźć odpowiedzi w tym, co mówi jego tradycja, w tym, co mówi mu jego nauka, w tym, co mówi sztuka i literatura, ani w tym, co mówi psychologia,
A person who simply cannot be satisfied with anything but the answer to this question, what is the meaning of my life?
zwyczajnie nie znajdzie satysfakcji w niczym innym, jak tylko w odpowiedzi na to pytanie, jaki jest sens mojego życia. Taki człowiek gotowy jest, by odczuwać ponad pięcioma zmysłami.
This is a person who is ready to sense beyond the five senses. The books of Kabbalah tell us that we live
Księgi Kabały mówią nam, że żyjemy w ogólnej, pełnej rzeczywistości.
in the whole of reality. There is a totality of reality, and that's where we actually exist.
Istnieje całokształt rzeczywistości, który ogólnie jest tym miejscem, w którym istniejemy. I poza tym nie posiadamy odczucia tej rzeczywistości.
Except that we have no sense of that. We have a completely restricted sense of what we are and where we are.
Posiadamy całkowicie ograniczone odczucie tego, czym jesteśmy i gdzie jesteśmy.
So much so that we don't know what will happen in the next moment of our lives.
A tym bardziej nie mamy pojęcia, co wydarzy się za chwilę w naszym życiu.
We do not know why things happen, when they happen, where we came from, where we are, and where we're going.
Nie wiemy, dlaczego pewne rzeczy się zdarzają, kiedy się zdarzają, skąd pochodzimy, gdzie jesteśmy i dokąd zmierzamy.
There exists a complete and total reality.
Istnieje więc całkowita i pełna rzeczywistość.
And this reality is divided and reduced
I podzielona ona jest i zredukowana do systemu, który nazywa się światy.
into a system called worlds. By means of five worlds,
Za pomocą pięciu światów ta kompletna rzeczywistość
the complete reality, an unending light,
i niekończące się światło zostają zredukowane do jasności,
becomes reduced to a brightness by which we can perceive.
za pomocą której możemy postrzegać. Ten pierwszy świat nazywa się światem Adam Kadmon.
This first world is called the world of Adam Kadmon. The next world is Atzilut.
Następny jest świat Acilut,
The next is Beriah, then the world of Yetzirah,
potem Bria, a następnie świat Yetzira
then Asiya.
i na końcu świat Asiya.
You can think of these as levels of consciousness, closeness or distance
Możesz o nich myśleć jak o poziomach świadomości, bliskości lub odległości, jako że oddalają się one od tej całkowitej, pełnej rzeczywistości, od połączenia z nią i od świadomości jej istnienia, aż ostatecznie osiągamy punkt rozdzielający, nazywany Machsom lub po prostu barierą.
from this complete reality, from connection and awareness to it, until finally we reach a disconnecting point called Machsom, or the barrier.
These are spiritual worlds.
To są światy duchowe. Poniżej tej bariery znajduje się nasz świat.
And below this barrier is our world. Here we have absolutely no sensation of the spiritual worlds, of the place that we actually live and where we came from.
Tutaj nie posiadamy absolutnie żadnego odczucia duchowych światów. Miejsca, w którym naprawdę żyjemy i z którego pochodzimy.
Here we have limited sensations that are called corporal or physical.
Mamy tu ograniczone odczucia, które nazywa się cielesnymi lub fizycznymi.
This complete light and whole of reality, by which if we knew this and was connected with it, we would be able to direct our destiny.
To całkowite światło i pełnia rzeczywistości, przy pomocy których, jeśli znalibyśmy je i bylibyśmy połączeni z nimi, bylibyśmy w stanie kierować naszym losem, przestalibyśmy popełniać błędy, rozumielibyśmy siły, które prowadzą nas
We would stop making mistakes. We would understand the forces that guide us.
i połączylibyśmy się z nimi do tego stopnia, że bylibyśmy w stanie prowadzić życie w jego doskonałości i z pożytkiem dla wszystkich.
We would become connected with them to such a degree that we would be able to live life in its fullest and for the benefit of all life. And yet, just as Kabbalah itself has been hidden from us, so has this force, this complete reality, been purposely hidden from us, reduced through these levels by a system of 125 steps into this world.
Jednakże, tak jak sama kabała była przed nami ukryta, tak i ta siła. Ta całkowita rzeczywistość została celowo przed nami ukryta, zredukowana poprzez te poziomy za pomocą systemu 125 stopni do tego świata.
What Kabbalah is meant for is to allow a person to trace their steps from descent into this world back
Kabała została przeznaczona do tego, by umożliwić człowiekowi podążać śladami stopni opuszczających się do tego świata z powrotem poprzez 125 stopni całą drogę aż do swoich korzeni w duchowym świecie.
through 125 steps all the way to our root in the spiritual world, our source and connection with the total of reality.
Tam, gdzie jest nasze źródło i do połączenia z całokształtem rzeczywistości.
But in order for us to be able to achieve that, this benevolent force, which we call the Creator, has purposely created a system for us.
Po to, byśmy byli w stanie osiągnąć to, ta łaskawa siła, którą nazywamy Stwórcą, celowo stworzyła dla nas ten system.
In other words, this map of creation is not the end of creation.
Innymi słowy, ta mapa stworzenia nie jest końcem stworzenia, to dopiero połowa drogi.
It's the halfway point. It's a process by which we descended from our roots in the spiritual world to the state that we're in now, in order to fulfill the plan of the creation itself, in order to rejoin this total of reality.
To proces, za pomocą którego opuszczamy się z naszych korzeni w duchowym świecie do stanu, w którym znajdujemy się obecnie, żeby wypełnić sam plan dzieła stworzenia, żeby na nowo połączyć się z tą pełnią rzeczywistości.
All of the books of Kabbalah, including our Torah, Mishnah, and Gemara, speak only about the states that are found at these levels, both of the reduction as our soul fell from this complete connection, and of the states that we find on the ascent back up.
Wszystkie książki Kabały, wliczając w to Torę, Misznę i Gmara, mówią tylko o stanach, które znajdują się na tych poziomach. Zarówno na poziomach ograniczenia, w czasie gdy nasza dusza opadała z tego kompletnego połączenia, jak i o stanach, które napotykamy na drodze wznoszenia się z powrotem w górę.
And the method of Kabbalah is the means by which a person can begin to sense and enter the spiritual world.
Metodyka Kabały jest środkiem, za pomocą którego człowiek może zacząć odczuwać i wejść w duchowy świat.
Now,
Teraz,
in order to do that, a person needs to be taught
żeby to zrobić, człowiek musi nauczyć się, z czego został zrobiony.
what they are made of, what it is that prevents them from the entry into this world, and how they can gain a sense of the spiritual again.
Co jest tym, co uniemożliwia mu wejście do tego świata i jak może na nowo uzyskać odczucie duchowego.
And this takes a very special
Jest to bardzo specyficzny materiał,
material, very directly created for the purpose of allowing a person to enter the spiritual world.
stworzony specjalnie w tym celu, żeby umożliwić człowiekowi wejście do świata duchowego.
So the books of Kabbalah are written in the language of branches, and they're very difficult for us to understand.
Tak więc książki kabalistyczne napisane są w języku gałęzi i bardzo ciężko jest nam je zrozumieć.
It's no wonder we have great difficulty being able to use them on the surface level to learn anything about how we can enter this higher reality.
Nie ma nic dziwnego w tym, że sprawia nam to ogromną trudność, aby wykorzystać je na powierzchownym poziomie, aby nauczyć się czegokolwiek o tym, jak wejść w tą wyższą rzeczywistość.
But the great gift of Kabbalah is that in our generation, since 1995, when the wisdom was opened to the world as a whole and to those who really need it,
Lecz wielkim darem kabały jest to, że w naszym pokoleniu, od 1995 roku, gdy mądrość ta została udostępniona dla całego świata i dla tych, którzy naprawdę jej potrzebują, zostały nam przygotowane szczególne książki.
special books have been prepared for us. These books were written, commentaries written by Baal HaSulam and by Rabash, his son and his disciple, that for the first time were not written for people, Kabbalists already in the spiritual world.
Te książki zostały napisane w postaci komentarzy Baal HaSulama i jego syna, a jednocześnie ucznia Rabasza. Zostały napisane tak, że po raz pierwszy nie zostały przeznaczone dla kabalistów będących już w duchowym świecie.
They were written for people who wish to enter the spiritual world.
Zostały one napisane dla ludzi, którzy pragną osiągnąć duchowy świat.
They're written in a special language that allows a person to get a foothold on the first rung of the ladder.
Napisane są w wyjątkowym języku, który umożliwia człowiekowi stanąć na pierwszym szczeblu drabiny.
And it's from these books, in the lessons to come, that we are going to take our sources.
To z tych książek, w kolejnych lekcjach, w których będziemy uczestniczyć, będziemy czerpać swoje źródło.
We are going to look at what the quality is that keeps us out of the spiritual world, what it is that allows us to enter the spiritual world, and the method revealed in the science of Kabbalah through the works of Baal HaSulam.
Przyjrzymy się tej właściwości, która trzyma nas z dala od duchowego świata. Co jest tym, co pozwala nam na wejście do duchowego świata oraz metodzie ujawnionej w nauce Kabały w pracach Baal HaSulama.
The wisdom of Kabbalah teaches practical method of attaining the upper world and the source of our existence.
Mądrość Kabały naucza praktycznej metody osiągnięcia wyższego świata, źródła naszej egzystencji.
By realizing our true purpose in life, man attains perfection, tranquility, unbounded enjoyment, and the ability to transcend the limits of time and space while still living in this world.
Realizując nasz prawdziwy cel w życiu, człowiek osiąga doskonałość, spokój, nieograniczoną rozkosz i zdolność do przekroczenia ograniczeń czasu i przestrzeni, żyjąc nadal w tym świecie.
Join us next week as we begin this exciting journey.
Dołącz do nas w następnym tygodniu, żeby wyruszyć w tą ekscytującą podróż.